Dobrą osobą na... Dobra. Dobra. Elo, elo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie dzisiaj zagramy w... Uwaga, CS-a! <laughs> Przez wszystkich uwielbianego CS-ka. Pyk, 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 się rozkręcimy trochę. Na rozgrzewce, pyk, pyk. Ta. Kurde. M4, dobra, ale szczerze, jak dla mnie to chłop jest po prostu jakiś niepoważny. Tą czwórką na rozgrzewce. Popo! Dobra. Zaczynamy gierkę. Pyk, pyk.
Здорово.
Hello. Chcesz powrotu do streamów? A może coś nowego chcesz zobaczyć, jak streamuję? To na 150 subskrypcji na tym kanale wracamy do streamowania. Dlatego, żeby tego nie przegapić, zachęcam Cię na wejście na mój kanał Twitch i zostawienie tam followka lub wejście na naszą grupę na Discordzie, Kartę Magika, że tam też dostaniecie powiadomienia. Do obydwu platform linka macie w opisie, a teraz przejdźmy dalej do materiału. Dobra, trzeba wyciszyć chłopa, bo chłop po prostu... No, <laughs> nie powiem, nie jest zbyt dobrą osobą na... Dobra. Akurat tu ja to zepsułem trochę, ale się dopiero rozkręcamy. To dopiero pierwsza rundka. Siema. Padaj, chłopie. Dobra, dobra. No nie, no! Przeginka to jest. Szczerze. Chłop się wysyła od razu strzał. Na tych rangach to ciężko. Ciepłe masło. Czyżby polski cheater? Chociaż no jeszcze nie będę osądzał, no bo może miał farta, może. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, <laughs> dobra. Mhm. Dobra. Dobra. Idziemy, idziemy. Dobra. Ugrane. Jeszcze kaska dodatkowa i się zgadza. Dobra, dobra, czas załatwić tych śmieci, bo mnie już wnerwili, no. Pierwsze dwie rundy, no to po hejdzie, no to... Nie, nie.
Dobra, trzeba się skupić. Nie ma. Kurde. 34. Dobra, w bibliotece siedział śmieć. Dobra, koniec tej zabawy. Jak się tak chcą bawić. O, chociaż na Inferno to wolę panty, ale no trudno. Dobra, idziemy. Muszę się nauczyć w ogóle wskakiwać na ten balkon w końcu. Bo mój movement, tak szczerze, to jest tragedia. O, dobra! Dobra. <laughs> Nie spodziewałem się, że będzie tu czekał. Ale czekajcie, jak to tam było? Balkon czy tam? Szczerze nie pamiętam nazw na tej mapie. Miejscówek. Chyba aparty? To nie wiem, poradzi sobie. Wam se poradzi, bo ja zważywiłem. Warzywi Gaming. Warzywi Gaming. To ja. Tylko gówno, nie skin. Pam, pa, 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 pa. Po co mi wabik? Dobra, mogę rzucić. Dobra. Co jest? A, bo jeszcze plecy, dobra. Dobra, Magik, skup się, patrz wszędzie. Nie, jeszcze idzie mi dzisiaj gównianie. Idzie mi gównianie. Ja pierdolę, mogłem wczoraj to nagrywać, szczerze, mogłem wczoraj to nagrywać. Takie piękna rundka mi weszła wtedy. Oj, oj, oj. Czyli palą. Kurde. Fuck. <laughs> Co ja gadam w ogóle? Co ja bredzę? Co ja bredzę?
Chwila, chwila. Zanim przejdziemy dalej do filmu, przyszedł czas na odrobinę magii. Dobra, widzisz teraz przed sobą 12 kart. Wybierz teraz jedną kartę i skup się na niej z całych sił. Skup się, jaki ma kolor, liczbę lub znak i czy to jest serce, romb, liść czy strzałka, jak to wiele osób nazywa. Teraz postaram się odgadnąć, jaka to karta i zamienić ją na inną. Więc poczekajcie chwilę. Doskonale, a teraz czy widzisz tutaj swoją kartę?
Nie wiem, co bredzę. Dobra, nie, bez tego. Dobra, nie ma co. Dobra, raszujemy i tak mamy Glocka tylko. I head. <laughs> Ale sens, o, można robić. Czekajcie. Czekajcie, napiszę do niego.
Ty, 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 ty. Pere, pere. Chociaż szczerze, też często takie niezłe heady lecą u mnie. Dobra. Dobra. Się cofam. Wiem. Się z nim strzelał tam, więc może po jego stronie, albo się chcesz cofnąć. Dobra, się nie cofnął. Po stronie atak by dla mnie na Inferno jest lepiej. Przynajmniej na skrzydłowym Inferno. Tak, tak, dobra. O, dobra. Zwarzywiłem z tym granatem. Fuck. <laughs> 63. Tak bliziutko. Tak bliziutko, dobra, dobra. Nie ma co, no. Tak to się nie będziemy bawić. Dobra, nie ma co, dobra. Tak nie można podobać. Fuck. One head, one head. Dobra, jeden z po headzie. Raz uspa to też tak może wyjść różnie. To jest na po headzie. Ciekawe, ile mu zadałem. Chłop z noża próbuje go. Akurat na smoka to jest bardzo dobra taktyka z noża walić. Dobra, nie ma co. Nie ma co. Z tego to w ogóle nie będzie chyba nic. Pyk, czy jest tu kto? Halo? Dobra. Od drugiej strony chłop mi pilnuje. Ja nie wierzę. Dobra. Przynajmniej obronił to. Dobra. Nie wiem, tak łatwo to ja się tu nie będę poddawał, nie ma szans. Dobra, palę to.
Dwa palaki. Dobra. To mogło mnie kosztować życie. Żegnam. Pan? Dwóch tu nie ma, bo nie będą mi się tu bawić za bardzo. A. Chcieli przeczekać. Dobra, zostaw do rozbrojenia. To... Ja mam czwórkę, chłopie. Dobra. Czy są gdzieś tu? Obydwaj są tam. Do widzenia. Nie ma, nie będzie czegoś takiego, że mi będą tutaj władowywać się. A, chciałem mu dać tego, ale... Dobra, granata tam rzucę. Trzymaj. Pan? Wabik. Właśnie teraz nie wiem, czy chłop się z nim strzela, czy nie i muszę patrzeć na minimapkę. Dobra. Dobra, widziałem go tu. Więc... Żegnam. Nie ma czegoś takiego, chłopie, przeginasz, Paweł. Próbują, jak coś to zremisujemy to najwyżej. Ale szczerze to nie, to jest gówno nie gra. Na początku takie heady, takie coś, a teraz co? Mogłem próbować przejść apartami. Mogłem, ale nie przeszłem, no trudno. Oj. Dobra, zważyłem. Dobra, chłopie, błagam, zrób coś, błagam. Nie przegrywajmy tego. Jestem gównem tutaj. Szczerze. Nie wiem, czy on coś gada, czy nie. Szczerze, wyciszyłem chłopa na samym starcie, bo mnie wnerwił. Gadał takie rzeczy, że no, błagam.
Weź M4. Masz moją M4, abyś więcej osiągnął niż tą AWP nieszczęsną. Chyba że jesteś jakimś mistrzem AWP, no to wtedy to... No sorry, sorry. Ale na razie to... No i GG. GG. Dzięki za gierki. Dobra, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że wam spodobało. Wejdźcie w film, który dziś się tutaj pojawił na ekranie i elo!